Zamknęłam moje towarzystwo w pokoju. W sensie zamknęłam drzwi do tych pokoi, bo ja nie lubię, jak ktoś słucha, jak próbuję coś tam nagrać. Jeszcze nie jestem na tym etapie, że tak wiecie, wyciągam sprzęty i nagrywam i gadam i ktoś tutaj chodzi i tak nie umiem. Dzień dobry, witam Was w pięknym, słonecznym dniu, który przywitał mnie okropnym bólem głowy, ale średnio przespana noc i do tego jeszcze wyczytałam, że dzisiaj jest pełnia, a ja jakby wierzę w takie rzeczy i no wiem, że to nie ma bezpośredniego wpływu na to, jak się czujemy, ale ja odczuwam, jakby nie było, że coś się dzieje, że na przykład gorzej śpię. Tak samo miałam przy poprzedniej pełni tak właśnie taki tydzień, tak nie wiedziałam, o co chodzi, że się nie mogę wyspać i no i znaczy nie stwierdziłam, tylko sprawdziłam, no, że pełnia. Wtedy to był ten księżyc żniwiarzy, dzisiaj jest jakiś krwawy księżyc, w sumie to nie wiem, czy to nie jest jedno i to samo, ale tak, także ręka w górę, kto ma tak jak ja. Nie chce mi złapać ostrość ten mój telefon, ale zobaczcie, pogoda jest bardzo ładna, rekompensuje wszystko. Od czasu do czasu wychodzę sobie, dobra, nie da się tak, bo nic nie widać. Także od czasu do czasu w przerwach w pracy wychodzę sobie na balkon, korzystam póki jeszcze można. Sorry, że tak blisko, ale po prostu się w drzwi bym nie zmieściła inaczej. Okej. No, więc o tak, no, trzeba sobie radzić z tym, co się ma. A jest okej. Niebo jest bardzo błękitne i tak lubię właśnie wyjść, popatrzeć. Zresztą nawet chyba wskazane jest, jeśli jest praca przy komputerze, żeby od czasu do czasu spojrzeć gdzieś w dal, gdzieś na zielone, gdzieś na niebieskie, żeby ten wzrok też odpoczął. No jest pięknie. Jesień jest piękna, nawet w moim mieście. Dobra, pomądrowałam się, idę z powrotem. Czas do pracy.
Przyjechałam sobie w już znajome Wam i mi bardzo dobrze miejsce, gdzie bardzo dobrze mi się jakby myśli, nie wiem, tak układa, żeby móc to potem też nagrać i żebyście Wy mogli obejrzeć, no i ja później, bo ja bardzo często wracam do swoich filmów i to mi pomaga tak poukładać sobie troszeczkę pewne rzeczy. I tak, także przyjechałam zrobić podsumowanie tego tygodnia, więc to będzie bardzo krótkie podsumowanie, ale jakby nasunęły mi się dwie takie rzeczy, którymi chciałabym się podzielić. I pierwszą rzeczą jest Jakość nagrywanych filmów, które są u mnie na kanale póki co, więc na pewno chciałabym poprawić to, żeby w odbiorze, no żeby było lepiej, ponieważ ja wiem, że żaden sprzęt nie odzwierciedli tego, co teraz widzi moje oko, ale i dla Was, i dla mnie na pewno większą wartością byłoby, gdyby te filmy były po prostu lepszej jakości. Także na ten moment muszę radzić sobie z takim sprzętem, jaki mam. I na ten moment musi mi to wystarczyć. Dzisiaj zaopatrzyłam się dodatkowo w selfie sticka, żeby nie być tak blisko, jak przez większość filmów. Wszystko po prostu tak. Zaglądam wam <laughs> za mocno. Dlaczego jeszcze o tym wspominam? Już mi się przypomniało, ponieważ ja bardzo lubię montować i bardzo lubię nagrywać i coraz bardziej mi się to podoba, ale jak to, co przerzucam po prostu z mojego telefonu na komputer i jak potem ten odbiór próbuję z tego coś skleić fajnego, to naprawdę ta jakość bardzo mocno mi przeszkadza. Więc bardzo chciałabym w najbliższym czasie to poprawić, to sobie założyłam jako cel. A spostrzeżenie numer 2 jest takie, że zastanawiałam się w ogóle, czy coś w tym tygodniu publikować, ponieważ jak wcześniej wspomniałam, albo i nie wspomniałam, nie pamiętam już, no tydzień nie należał do najłatwiejszych, ale jakby no, życie się zadziało, córka się trochę pochorowała, więc jakby kilka tych nocy takich powiedzmy były niedospanych. No była praca, było skręcanie szafy wczoraj i dzisiaj i jakby no to jest nic nadzwyczajnego i zastanawiałam się w zasadzie, czy cokolwiek z tego ukleić i umieścić, ale postanowiłam wcześniej sama sobie, że dzięki temu publikowaniu będę taka bardziej systematyczna. Poza tym też już wcześniej wspomniałam, że bardzo lubię nagrywać i lubię montować. To jest taka chwila dla mnie naprawdę bardzo, bardzo fajna, więc nie rezygnuję z tego. I chociaż miałby być to najkrótszy i najmniejszy film na moim kanale, to taki będzie po prostu, bo tak wygląda moje życie, tak wyglądał ten tydzień, więc dlaczego miałabym z tego zrezygnować? Także tym akcentem chciałabym się z Wami pożegnać z tego miejsca. I co? I zapraszam do kolejnych odcinków.